Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Teraz dzisiaj dość takim nietypowym odcinku, który specjalnie dla was nagrałem. Jest to odcinek taki trochę reklama y, dla mojej grupy facebookowej, y, na której już dużymi krokami, a jeszcze jednej osoby chyba brakuje, bo dzisiaj sprawdzałem, brakuje do trzystu osób obserwujących, także zapraszam, macie tutaj link na dole w opisie, macie link do grupy facebookowej i zapraszam was wszystkich, którzy weszli na film, obejrzeli. Oczywiście zostawcie lajka pod filmem, jeżeli wam się film podobał. Jeżeli chcecie więcej takich informacyjnych e, filmów ode mnie, a może i nie tylko, bo jest coś w planach właśnie związanych z green screenem, nie? Mam coś takiego związane właśnie z green screenem, mam pewien pomysł w głowie i dlatego y, nagrywam dzisiaj ten odcinek dla was. I teraz na końcu jeszcze zapraszam was bardzo chętnie do lajkowania grupy na Facebooku. Niech y, nasza społeczność rośnie jak najszybciej, jak najmocniej, jak najprężniej do góry. Myślę, że w tym roku uda nam się pokonać czterysta osób obserwujących na grupie. Y, oczywiście na grupie y, wstawiam zdjęcia, filmy, y, udostępniam y, live'y, y, jeżeli zaczynam robić. A propos live'ów, bardzo mi się podobał piątkowy live. Dziękuję wszystkim piętnastu osobom na live'ie, które były ze mną. Bardzo mnie to cieszy i myślę, że te live'y się wam podobają. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za dotrwanie do końca tego filmu. Oczywiście zasubskrybujcie kanał oraz polajkujcie, to naprawdę nic nie boli, a mnie cieszy i motywuje do dalszej pracy. Także cześć, miłego dnia, raczej że wieczoru wam życzę, bo dzisiaj nagrywam i dzisiaj od razu wrzucam. Także na razie.